Proszę Państwa, jesteśmy w Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju. To są, proszę Państwa, ostatnie chwile, kiedy jeszcze w dłoniach trzymamy bilet skarbowy o nominale pięćset złotych, najlepiej zachowany egzemplarz, jaki został odnotowany, który niebawem będę miał przyjemność, zaszczyt przekazać do, do muzeum. Także jesteśmy w pięknym miejscu i przekażemy za chwilę naprawdę piękny obiekt. Także idziemy do muzeum na ceremonię przekazania pięćsetki kościuszkowskiej do Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju. Proszę Państwa, przy pierwszym wejściu niestety należy uważać, bo ja już miałem okazję przydzwonić ten wiszący tutaj żyrandol, także zaczęło się już bardzo ciekawie, przygodowo od, od zderzenia, ale wchodzimy. Dzień dobry. Ja do pana Macieja.
Nie wiem, czy to będzie widać, bo to jest tyle folii. To może pan by to przekazał, nie?
Dobrze.
Tak.
Proszę. Okej. Mamy to? Mamy.
Można? Tam, tak jak mówiłem, tak dla formalności będzie jeszcze pani Soliman, prawda, zerknie na to wszystko.
Dobrze.
Natomiast tu był właśnie problem taki z tym znakiem wodnym, prawda, bo no, tych firm z nazwą Hennig było kilka, z tego wynika.
Kilka, ale tu była tylko jedna.
I jest parę, parę właśnie kombinacji tego znaku wodnego i zastanawiam się, czy to, czy to jedna firma, czy, czy kilka.
Znaczy do pięćsetki tylko jedna firma, Honigsohn. Także tutaj to tylko jedna firma była.
Tylko nie ma, nie ma tego słowa Sonnen akurat.
No tutaj tak, były różne układy tego znaku, ale akurat do, gramatura papieru jest dla wszystkich taka, taka sama, ta sama papiernia.
Mhm. Przyznam, jak, jak, jak wyjdzie, tak jest. To co, to wobec tego poprosiłbym, żeby pan tu wokół starczy odbiór podpisał.
Dobrze. Nazywam się Mateusz WÓJCICKI, jestem założycielem domu aukcyjnego we Wrocławiu o nazwie Salon Numizmatyczny Mateusz WÓJCICKI.
Skąd banknot tak rzadki znalazł się w waszej kolekcji i dlaczego wylądował właśnie tutaj w Dusznikach?
Czy banknot ten trafił z prywatnej kolekcji?
W, na skutek rozmowy z panem dyrektorem muzeum w Dusznikach Zdroju jakby no za, zasygnalizował nam, że muzeum poszukuje takiego nominału, stąd też mając bazę kontaktów i, doświadcz- i doświadczenie w tym temacie, udało nam się znaleźć osobę, która jest chętna do sprzedaży takiego swojego banknotu ze swojej kolekcji i w ten sposób on trafił do, tutaj do kolekcji już Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju.
Podobno jeden z najrzadszych banknotów, banknot pięciuset złotowy z czasów insurekcji kościuszkowskiej. Czy łatwo było właśnie go znaleźć i czy w ogóle na rynkach one się pojawiają?
Znaczy tak, jest to zdecydowanie jeden z naj-, najrzadszych polskich banknotów, jeden z najbardziej też legendarnych polskich banknotów, bo jest to takie, można powiedzieć, święty graal dla każdego kolekcjonera polskich banknotów. Żeby, znanych jest kilka notowań tego banknotu, zaś na przestrzeni kilkudziesięciu lat badań odkryto nie więcej niż kilkanaście egzemplarzy, także jest to, to podkreśla rzadkość tego banknotu. Zaś zdobycie jego do, do kolekcji, no tak jak wspomniałem, w, w, wynikało z tego, że no trzeba było jakby poruszyć naszą siatkę kontaktów z naszymi kolekcjonerami, klientami, zapytać się, czy ktoś jednak nie chciałby sprzedać, co było niełatwe, ale będąc no, dość znaczącym podmiotem, który zajmuje się obrotem właśnie pieniądzem papierowym, no, udało mi się nam się taką osobę znaleźć, która zdecydowała się no, sprzedać perłę w swojej kolekcji.
A co wpływa, co wynika, dlaczego ten banknot jest taki rzadki?
No, rzadkość tego waloru wynika przede wszystkim z nakładu. Tu mamy banknot z osiemnastego wieku, który został wydany w ilości pięciuset sztuk. To jest ewenement na skalę światową. Także to samo w sobie mamy, jakby pokazuje o rzadkość tego, tego waloru, tylko pięćset sztuk w osiemnastym wieku. Także no, niesłychana rzecz. A oprócz tego no, zachowało się tylko kilkanaście egzemplarzy, odnotowanych zostało. Także no, wyboru za dużego nie mamy. Także.
Te banknoty, które się zachowały, wszystkie są w tak idealnym stanie, bo ten, który tutaj możemy oglądać, no wygląda, jakby dopiero wyszedł z drukarni.
No właśnie, no właśnie nie. Większość znanych egzemplarzy jest w zdecydowanie gorszym stanie zachowania. Ten tutaj, który mam okazję dzisiaj przekazać do, do Muzeum Papiernictwa, jest bezdyskusyjnie najlepiej zachowanym egzemplarzem. Jest to egzemplarz, który pan Czesław Miłczak, wieloletni badacz polskiego pieniądza papierowego, nasze guru, można powiedzieć, dla wszystkich kolekcjonerów polskich banknotów, sam stwierdził, że przez kilkadziesiąt lat badań nad banknotami nie widział ładniejszego egzemplarza. Także jest to na dzisiaj nie znajdzie się osoba, która zakwestionuje, że ma ładniejszy egzemplarz w swojej kolekcji.
Wy jako dom aukcyjny potwierdziliście jego autentyczność. Na czym to polega, jakby tak pokrótce, nie wdawajmy się w szczegóły, tak pokrótce widzom, żeby przedstawić, jak to wygląda, jak, na czym polega wasza praca.
Czy na szczęście pieniądz papierowy, polski pieniądz papierowy w przeciwieństwie do monet nie jest dotknięty plagą fałszerstw, także tutaj ta, to ryzyko nie jest samo w sobie już na starcie wysokie, ale żeby oczywiście potwierdzić jego autentyczność, to są cechy, charakterystyczne cechy tego banknotu, jakim jest papier, na którym został wydrukowany, suche pieczęcie, znak chemiczny, który dotychczas nawet nie została poznana metoda jego powstania, a także w tym przypadku akurat w tym egzemplarzu mamy jeszcze dodatkowo element znaku wodnego, także tutaj nie było jakichkolwiek zastrzeżeń co do tego, że jest to egzemplarz nieautentyczny. W stu procentach oryginalny, dożywotnio dajemy gwarancję autentyczności.
Tak, rzeczywiście jest to wyjątkowa chwila, z tego względu, że nasza kolekcja biletów skarbowych z insurekcji dopełnia się. Do tej pory brakowało nam dwóch biletów z, o nominale pięciuset złotych i złotówki. Teraz już brakuje nam tylko dwóch złotówki, natomiast bilet pięciusetzłotowy jest z nich wszystkich najrzadziej spotykany. Wyszedł w najmniejszym nakładzie, bo tylko pięćset sztuk. No i też na różnego typu aukcjach, giełdach osiąga najwyższe ceny. W związku z tym wydaje mi się, że dzisiaj wykonaliśmy największy krok, naj, naj, najdłuższy krok w kierunku skompletowania całości.
Rozumiem, że odwiedzający muzeum będą mogli ten banknot zobaczyć. On będzie jakoś specjalnie zabezpieczony, czy jednak schowany?
To znaczy <laughs> dzisiaj można ten bilet oglądać stosunkowo krótko, przez dwie godziny i rzeczywiście ci, którzy przyjdą zwiedzać muzeum w konkretnym czasie, będą mieli to szczęście i go obejrzą. Natomiast po tym ze względów konserwatorskich, ze względów bezpieczeństwa zostanie oczywiście przeniesiony do magazynu, zabezpieczony w odpowiedni sposób. Natomiast e, oczywiście on będzie bardzo szybko poddany digitalizacji i udostępnimy go w, na naszym portalu internetowym w zakładce digitalizacja. W związku z tym e, myślę, że te zdjęcia, które będzie można obejrzeć już wkrótce, e, wszystko o tym obiekcie powiedzą, z tego względu, że on położony w gablocie jest bardzo niepozorny. Dopiero całe jego, całe jego piękno widać, gdy go weźmiemy do rąk, gdy popatrzymy na znak wodny, gdy popatrzymy na niego w przezroczyste. Natomiast zdjęcia będą wykonane w ten sposób, by pokazywać całe jego piękno.
Jaka była ta droga <clears throat> zdobycia tego biletu? No, pewnie niemało też kosztował, stąd udało pozyskać się środki.
Bilet został kupiony dzięki dofinansowaniu Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, natomiast dofinansowanie, dotacja została przyznana przez Narodowy Instytut Muzealnictwa i Ochrony Zbiorów w ramach programu dotyczącego właśnie poszerzania kolekcji muzealnych. Bez tego wsparcia dzisiejszy zakup nie byłby możliwy.
Mówi pan, została jeszcze złotówka. Ciężko jest ją zdobyć.
Tak, rzeczywiście jest to bardzo rzadki obiekt, z tego względu, że podczas insurekcji wydrukowano wprawdzie złotówek dużo, jednak ona została wprowadzona do obiegu bardzo krótko przed upadkiem insurekcji, w związku z tym nie zdążyła się rozejść, tak umownie mówiąc. W związku z tym w rękach kolekcjonerów znajduje się dosłownie kilka, kilkanaście obiektów i rzeczywiście jest ona traktowana jako wyjątkowy rarytas. Całość prawdopodobnie wpadła w ręce Rosjan, spłonęła być może, być może gdzieś jeszcze jakieś, jakieś większe ilości znajdują się w Rosji, może kiedyś wypłyną, trudno powiedzieć.
Wcześniej jak rozmawialiśmy z domem aukcyjnym, mogliśmy usłyszeć, że tylko kilka, kilkanaście sztuk jest w obiegu. Ten banknot, który tutaj widzimy, jest w idealnym stanie. Czy wy specjalnie szukaliście takiego egzemplarza, czy po prostu udało się właśnie taki zdobyć?
Powiem tak, w przypadku tego typu obiektów o tak dużej rzadkości występowania, no właściwie trzeba korzystać z okazji, jaka się nadarzy. Tu mieliśmy wyjątkowe szczęście, że, że wypłynął ten w wyjątkowej, wyjątkowej jakości, niezniszczony, prawdopodobnie po zrealizowaniu płatności został włożony gdzieś do, do jakiejś księgi i przez przeszło dwieście lat przeleżał do czasów współczesnych. Nie ma najmniejszego załamania. To jest rzadkość z tego względu, że bardzo często, zresztą sami wiemy, banknot, który otrzymujemy, wkładamy do portfela, czasami zginamy. Ten nie ma żadnego zgięcia, żadnego załamania, czyli ma tak, taki stan wręcz, wręcz albumowy.
Nie ma linii, a
Także jest to wyjątkowa sytuacja i bardzo się cieszę, że udało nam się trafić na taki obiekt.
A Dzień dobry Państwu. Jeszcze raz się przywitam. Nazywam się Mateusz WÓJCICKI. Jestem założycielem domu aukcyjnego we Wrocławiu. Nasza firma specjalizuje się w obrocie szeroko pojętą numizmatyką, a prywatnie od ponad dwudziestu lat ja osobiście zajmuję się polskim pieniądzem papierowym. I tutaj pan dyrektor poprosił mnie, żebym zaprezentował Państwu walor, dla którego się tutaj dzisiaj spotykamy. I proszę Państwa, ok, czyli już tą pierwszą część mamy za sobą. Proszę Państwa, y, oczywiście teraz tutaj zaprezentowany jest ten awers biletu. Niemniej na tym miejscu chciałbym jakby opowiedzieć o dwóch czynnikach, dla których ten walor jest tak wyjątkowy. W pierwszej kolejności, proszę Państwa, banknot, ten bilet został wydrukowany w skrajnie niskim nakładzie pięciuset sztuk. Proszę sobie wyobrazić, osiemnasty wiek, bilet, który ma ponad dwieście lat i tylko pięćset egzemplarzy zostało wydrukowanych. To nam w pewnym stopniu daje wyobrażenie, o jak dużej rzadkości mówimy. Kolejny aspekt, dla którego ten walor jest tak wyjątkowy, to jego stan zachowania. Ten banknot jest tylko delikatnie przegięty w poziomie, cała reszta jest naprawdę znakomicie zachowana i co najważniejsze w przypadku biletów insurekcji kościuszkowskiej jest to egzemplarz w stu procentach naturalny. Nie ma jakichkolwiek śladów konserwacji i co też bardzo istotne, bilet ten nigdy nie został poddany jakiejś lub ekspozycji na, na promieniowanie słoneczne, stąd te barwy druku są tak znakomicie zachowane. Także to są te dwa czynniki, które powodują, że mamy do czynienia tutaj naprawdę z walorem najwyższej klasy. Jeśli chodzi o, za chwilę też omówimy właśnie szczegóły tego biletu. Jeśli chodzi o rewers, także no rewers jest stroną zupełnie niezadrukowaną, ale w tym miejscu warto zwrócić uwagę na przewijającą suchą pieczęć. To właśnie świadczy o tym, jak znakomicie jest zachowany ten egzemplarz, ponieważ przy egzemplarzu, który byłby poddany dłuższemu obiegowi, Ta sucha pieczęć tak pięknie nie przebijała na stronę odwrotną, a tu mamy to doskonale zarysowane, wręcz możemy zobaczyć zarysy liter. Oczywiście jest to też cecha tego papieru, jest to papier grubszy, stąd też on lepiej przyjął pieczęć. W tym miejscu mamy oczywiście jeden właśnie z powodów, dla których bilety kościuszkowskie są tak bardzo lubiane przez kolekcjonerów polskich. Mianowicie mamy tutaj nasycenie tych elementów patriotycznych, mamy orzeł i pogoń oraz symbole wolnościowe. Te symbole wolnościowe poniekąd dają nam wskazówkę, czemu te bilety zostały wydane. Zostały one wydane w celu sfinansowania działań zbrojnych, przede wszystkim działań zbrojnych w trakcie insurekcji kościuszkowskiej. Stąd one są dzisiaj tak chętnie zbierane przez kolekcjonerów banknotów polskich. Tutaj mamy, proszę Państwa, numer seryjny z podpisami. O ile kombinacja podpisów jest na każdym egzemplarzu identyczna, tak tutaj warto zwrócić uwagę na ten numer seryjny. Proszę Państwa, tak jak wspomniałem, biletów o nominale pięćset złotych zostało wyprodukowano tylko pięćset sztuk. A tu mamy egzemplarz o numerze seryjnym czterysta dziewięćdziesiąt cztery. Jest to egzemplarz z ostatniego arkusza. Poniekąd jest to też właśnie wskazówka, może dlaczego ten banknot, ten bilet zachował się w tak znakomitym stanie zachowania. Po prostu ostatnia partia, która gdzieś jakby, miejmy nadzieję, została, została właśnie odłożona i nie podlegała ona jakiemukolwiek obiegowi. Także mamy bardzo wysoki numer seryjny z ostatniego arkusza pięćset kościuszkowskich. Na kolejnym zdjęciu mamy kolejne właśnie elementy też takie patriotyczne, czyli sucha pieczęć z napisem wolność, całość, niepodległość. I jak tu doskonale widać, mamy znakomicie zarysowane wszystkie litery, one są naprawdę bardzo czytelne. Tak jak wspomniałem, taką, takie odciśnięcie mogliśmy uzyskać przede wszystkim dzięki gramaturze papieru. Właśnie pięćsetki kościuszkowskie były drukowane na grubszym papierze, stąd te pieczęcie są bardzo, są lepiej, są le-, bardziej, lepiej, lepiej odciśnięte, ale to też, tak podkreślam, piękny stan zachowania. Na pobokach mamy litery B S, jest to znak chemiczny. Nadal nie do końca jest to ustalone, jak ten znak chemiczny został, jak on powstał. Także, także jest to technologia, która nie do końca jest jeszcze wszystkim jakby odkryta. Kolejny element, tutaj mamy, proszę Państwa, fotografię biletu w przezroczu. Widać tutaj znak wodny, oczywiście i żeberka, które są pozostałością po sicie. O ile te żeberka są na każdym egzemplarzu, tak tutaj mamy, proszę Państwa, ostatni czynnik, dla którego ten banknot jest tak wyjątkowy. Na całym arkuszu pięćset każdego nominału biletów insurekcji kościuszkowskiej tylko część mogła mieć taki właśnie element znaku wodnego. W tym przypadku mamy chonik, także te tylko egzemplarze z środkowego arkusza otrzymywały taki znak wodny. Te wszystkie skrajne będą miały tylko i wyłącznie te właśnie żeberka, zaś egzemplarze z środka arkusza posiadają elementy właśnie tego znaku wodnego. Także takich biletów, takich pięćsetek kościuszkowskich z elementem znaku wodnego Myślę, że powstało tylko kilkadziesiąt sztuk, także to jest, to nam, to nam właśnie odzwierciedla, o jak wyjątkowym walorze mamy tutaj okazję rozmawiać i te wszystkie czynniki razem powodują, że jest mi bardzo miło, że miałem okazję uczestniczyć w tym, w tej całej tutaj ceremonii przekazania tak, tak wyjątkowego waloru, bo na dzisiaj, proszę Państwa, nieznany jest egzemplarz ładniej zachowany. Pan Czesław Mijuszak, który jest naszym guru, jeśli chodzi o polski pieniądz papierowy, wydał najlepsze opracowanie i on sam stwierdził, że znał kilkanaście egzemplarzy przez kilkadziesiąt lat badań polskiego pieniądza papierowego i ładniejszego egzemplarza nie widział. Także tyle z mojej strony. Dziękuję Państwu bardzo.
Szanowni Państwo, zanim jeszcze dokonamy przekazania tego, tego cennego obiektu do zbiorów muzeum, ja tylko wspomnę o tym, że rzeczywiście, tak jak pani dyrektor powiedziała, kolekcja nasza budowana jest od wielu lat i jest ona kompletowana w dużym stopniu dzięki właśnie dofinansowaniom Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, ale również dzięki dofinansowaniom naszego organizatora Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego. Właściwie pieniądze te gromadzimy bodajże od dwa tysiące szesnastego roku. Zostały one pokazane po raz pierwszy na tej ekspozycji, która została przygotowana w ramach takiej dużej inwestycji finansowanej z Europejskiego Obszaru Gospodarczego, mechanizmu norweskiego. Zatem można powiedzieć, że krok po kroku ta kolekcja jest uzupełniana. Co się z tym biletem skarbowym stanie? Otóż będzie on od, za chwilę zostanie zaprezentowany publicznie i będzie prezentowany tutaj w tej sali około dwóch godzin. Zatem Państwo, mam nadzieję, że chcecie go obejrzeć w oryginale. Następnie około kilkudziesięciu zwiedzających, którzy będą mieli szczęście przyjść do muzeum w tym czasie, również obejrzą ten obiekt w oryginale. Natomiast później zostanie przekazany panu Marcinowi, pani Karolinie, którzy się z nim, nim będą opiekować przez kolejne miesiące. Natomiast już teraz mogę zaprosić Państwa, zapowiedzieć, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym w związku z dwustą trzydziestą rocznicą insurekcji kościuszkowskiej muzeum zamierza przygotować taką większą ekspozycję poświęconą właściwie kompletowi tych biletów skarbowych. W ogóle sama emisja jest bardzo istotna dla Polski. Wprawdzie nie pomogła w uratowaniu niepodległości i nie zapobiegła trzeciemu rozbiorowi Polski. Niemniej jednak emisja tych biletów w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku jest uznawana za emisję pierwszych polskich pieniędzy papierowych. W związku z tym od tych biletów właściwie można powiedzieć zaczęła się w dziejach Polski era pieniądza papierowego, która ciągle jeszcze trwa. Wprawdzie coraz częściej mówimy, że wchodzimy w erę pieniądza plastikowego, elektronicznego, Natomiast jeszcze, jeszcze ciągle te, te, te pieniądze papierowe dla wielu ludzi mają największą wartość, a dla nas, dla Muzeum Papiernictwa będą miały tę wartość największą na zawsze. Serdecznie dziękuję wszystkim Państwu za przybycie na tę uroczystość. Dziękuję za, za to, że cieszycie się z nami tym, tym no, przepięknym nabytkiem.
O. A nie, jest. O. Sejf otwarty.
Trzeba było od razu pociągnąć w trakcie
A.
Hashtagiem wyzerować.
Ale nie zblokowałem go.
Ale się już nie da.
Dobra.
Hashtagiem proszę wyzerować na spokojnie.
Okej. Okej. To rozpchnąć, myślałem, trzeba przekręcić. Nasze trzeba przekręcić. Prosimy nie wchodzić do sejfu, a ja już miałem taki plan, żeby wejść do tego sejfu.
Dobrze wiedzieć.
Wchodzisz, Patryk?
Nie, dzięki, ja postoję.
Ale tutaj można by schować naszą załogę. Pana Grzegorza tu schowamy. Do sejfu, nie?
Nie zmieści się.
Będzie za dużo antyku powiadał. Go tu schowamy.
Proszę Państwa, mam nadzieję, że podobał się Państwu nasz odcinek z całej ceremonii przekazania biletu skarbowego o nominale pięćset złotych za czasów insurekcji kościuszkowskiej. To było dla nas naprawdę bardzo miłe przeżycie. Wracamy z całą masą suwenirów, z odbiciem dłoni, z biletem, oczywiście takim biletem pamiątkowym, z, ponieważ ten bilet skarbowy, zresztą Państwu go pokażę. Bilet to jest akurat bilet pana Patryka. Ten bilet, proszę Państwa, takich biletów zostało wydanych tylko sto egzemplarzy. Także wracamy z masą suwenirów, ale w szczególności z masą pozytywnych wrażeń i oczywiście mamy dużą, dużo satysfakcji, że to nasza firma uczestniczyła w przekazaniu tak, no, jakby tutaj nie, jakby to powiedzieć, istotnego waloru z punktu widzenia, z punktu widzenia historii polskiego pieniądza papierowego. Mam nadzieję, że ten odcinek się Państwu spodobał i w przyszłości będziemy mogli Państwu nakręcić jeszcze kilka takich serii z cyklu z życia firmy. Dziękuję Państwu i do zobaczenia w kolejnym odcinku.